Witam z tej strony Hodowla królików Dawida. Dziś nagrywam konkurs, co wszyscy czekali. O, widać jakieś malutki. O, tam są białe, ten biały króliczek. No, konkurs jest, na który czekaliście wszyscy na 100%. To wygrana będzie można stąd. O, te młode. Te młode będzie można wykraść. Te młode tutaj będzie można wykraść. Tylko młodego sobie można wybrać. Tam sobie wypiszę, że kto będzie chciał. No, już mówię, że trzeba sobie wykras. Napiszesz sobie pierwszy uszał, a papierem uszał, to napiszesz. Zostawisz łapkę w górę. No i napiszesz ten komentarz, że pierwszy uszał, poszesz tam, no, piszesz uszał, a uszał. A najlepiej, żeby ktoś był z Wielkopolski. Tam będzie lepiej, jak ktoś będzie z Wielkopolski. Tak, ktoś będzie z Wielkopolski. To będzie najbliżej, bo ja nie będę wysyłał królików, bo nie można wysyłać królików. I ja nie wysyłam, bo to królika też boli, jak tam jest. I mówię, ktoś będzie z Wielkopolski, można wykraść królika małego z tamtej. I piszcie w komentarzach, kto chce zaprać uszał. Tylko napiszesz, słów mówię, uszał. No i zapraszam na kanał Dawid, na Dawida Hodowcę Królików i na Dawida i Dawid Hodowca. Będziecie mieli linki w opisie na te dwa kanały. To tam nasze i od 8, będzie 80 subskrypcji. To są wyniki konkursu, kto wygrał. Na pa. I piszcie, ktoś chce zapesz uszał. I mówię, że trzeba napisać PN uszał.